Hej, hej, dzień dobry, no ja z tej strony witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z kampanii z Sycylią, nagrywany troszkę spontanicznie, bo godziny przed wrzuceniem, zatem możliwe, że będzie lekka obsuwa, natomiast maksymalnie trzydzieści minut, także przejdźmy już do naszej rozgryweczki. No i tak, dzięki za info, że każde niepowodzenie szpiega, kiedy on zostanie złapany i zabity, już z mostu powoduje wojnę. No i powiem wam, że to było cholerne ryzyko, że tego papieża zaciukałem i że udało się go zabić, bo no nie wiem, czy będę chciał wtedy wczytywać, bo to byłoby lekkie, no takie oszustwo, prawda?
My lord.
Natomiast, natomiast cieszę się, że się udało, że faktycznie nowy papież został, no, u władzy, bowiem ten stary był iberyjski i to by nam troszkę mogło sprawiać kłopoty.
God's servant.
Co do kampanii, troszkę pograłem, troszkę pozarządzałem i tak dalej. Mamy teraz takie jakby trzy główne elementy, którymi się musimy skupić. Po pierwsze Mediolan, następnie zdaje się Marsylia należy do Genui, no i jeszcze tutaj ta Sardynia cała, więc to będzie nasz plan. Później to już będzie dwadzieścia osad, zobaczcie. Możliwe, że faktycznie lekko się wlejemy na, na tę Iberię. No i wytycznych, ja tutaj zauważyłem, że mamy jakby wymóg zdobycia Jerozolimy i Konstantynopola, co oczywiście ja uczynić chcę i planuję jakiś desant na Konstantynopol, żeby go zająć, bo on często bywa niebroniony, przez to, że Bizancjum ma ciężkie boje z, Chore-, z nie Chorezmem jeszcze, a z, znaczy jeszcze już, bo już go nie ma, a z kalifatem, a następnie powołanie jakiejś krucjaty na Jerozolimę, żeby ją też zdobyć. Ewentualnie krucjatę można też powołać na Konstantynopol, z tego co mi się wydaje. No i taki, taki byłby, myślę, że plan. Teraz ja się stąd jeszcze chyba nie ruszam.
Who do I face? Noble lord.
Bo co my tutaj mamy? Obstawiam, wiecie co, jeszcze nie będę się stąd ruszał, obstawiam, że na sto procent jakaś armia Genui jest pomiędzy Mediolanem a Wenecją, czy gdzieś w tych rejonach, może na północy po prostu jeszcze Półwyspu Iber-, Boże, Apenińskiego, mi się to czasem, czasem myli, natomiast tylko to jest taka jakby literówka.
The problem.
<laughs> No i tak, genueńscy dyplomaci, zobaczcie, szukają sprzymierzeńców. O! O! I to jest ciekawe. Szturm na Wenecję. I to jest bardzo ciekawe. I to jest prawie pełna armia. No, natomiast oddział w Innsbrucku na północy, który tam stacjonuje, myślę, że myślę, że mógłby dokonać kontrataku.
The enemy lays siege, my lord, but God is with us.
No i jeśli tę armię zdobędziemy, no to droga do Mediolanu będzie otworem. Później pozostanie tylko, może nie wiem, czy będę chciał zdobyć Marsylię. W zasadzie to Marsylia, wolałbym, żeby miał jakiś mój sojusznik, bo no wiem, że z Francją też mamy nie po drodze, no i wolałbym się nieco od niego no, ubezpieczyć. Może po prostu po zdobyciu ofiaruję papieżowi i raczej to byłby taki fajny element, który byłby dobry do obrony. Z kolei tutaj mamy jakiegoś członka dynastii. No i tak troszkę, powiem wam, zaryzykował.
Troszkę zaryzykował, że się tutaj ustawił. Przy okazji, jak już widzicie, dzisiaj odcinek z Sycylii. Otóż będzie jednego dnia odcinek z Sycylii, drugiego dnia odcinek z Medieval Kingdoms i tak, i tak na przemian, codziennie o piętnastej, żeby nie było przesytu ani z jednej, ani z drugiej serii. No i przy okazji zapraszam was też na dzisiejszą transmisję na żywo z Romka dwójeczki.
Continuing tomorrow, my lord.
Continuing tomorrow. <laughs> Koniec dnia pracy. I tak fajne mają te teksty. Mi się kojarzą zawsze z The Settlers Heritage of Kings, czyli to taka piątka, piąta odsłona tej gry i tam właśnie też fajnie poddani mówili, że już tam chyba dzień wypłaty, coś, coś takiego. Payday, czy jakoś tak, tak fajnie klimatycznie to mówili. Łyczek wody. O, coś się stało. Uuu, śmierć nawiedza kraj. Gdzie? Zagrzeb. Oj, oj, oj. Mamy szczurka, mamy szczurka. No to niedobrze. No to niedobrze. Yy, aragoński kardynał umiera. Okej, no i tak. Ruś Kijowska sojusz z Węgrami. Następujące frakcje stały się królestwami podległymi. A, czyli chyba któraś z tych ją sobie podporządkowała. Najprawdopodobniej Węgrzy Ruś Kijowską. No i Francja dostała ekskomunikę za to, że nas zaatakowała. Fajnie, to jest dobra wiadomość. Raport werbunkowy, sporo tutaj rzeczy jest, ale powiem wam, że nasz skarbiec to świeci, kurczę, dosyć mocno pustkami i coś, coś muszę z tym zrobić. Niestety wiele też, załóżmy, miast się niedawno rozwinęło i to wszystko trzeba zrobić. Co to jest? Tragedia rodzinna. Oj, niedobrze. Najlepiej rozwinięta frakcja, Cesarstwo Niemieckie, nic myślę, że dziwnego. Raport końca tury, chyba spadłem, chyba spadłem, bo jestem na czerwono. No i Kalifat, Kalifat to jest przepotężna frakcja. Zobaczymy, jak to z nimi pójdzie. No bardzo bym chciał, żeby Mongołowie ich jakoś tam mocno nadszarpnęli, bo inaczej ja tego nie widzę, żeby to w miarę tak fajnie, no, przebiegło. Zatem moi kupcy, idźcie dalej na wschód.
Ready to trade. As you.
Jeden już tutaj handluje jedwabiem, na jeszcze może nie jedwabnym szlaku, ale gdzieś, gdzieś tutaj w okolicy. No i tak, ty kolego, jesteś kupcem moim, tak?
Ready to trade.
A tutaj nie ma gdzieś złota przypadkiem? Złoto, złoto, tu było złoto. Ono daje dwie pół stówy, to nie jest w sumie aż tak wiele. Znaczy nie, no to jest dużo. Uuu, uuu, oho, kurczę, to jest dopiero dużo.
On my way.
Bierzemy to koniecznie.
Yes, moving.
No i pomyślałbym, żeby jakiegoś szpiega zapakować do Zagrzebu i go zarazić, a następnie roznieść ów zarazę na tereny węgierskie.
Offer a treaty or be gone.
Co wy na to? No, ewentualnie, czy może dyplomata coś takiego uczyni, czy nie?
End the hostilities, then we can talk again.
Nie, myślę, że szpieg tylko. No to chwilkę, czy mam gdzieś szpiega w okolicy? Byłoby fajnie, jeśli bym miał, ewentualnie mogę go zwerbować. Tego w Epirze mam.
Where to, sire?
O, to kawałek stąd jest. Czy mogę tutaj coś dowerbować? Pokażcie mi tutaj, o... Mogę szpiega dowerbować, super, no dobierzemy. Myślę, że taka wojna tego typu może być ciekawa. No i skupmy się na tej Wenecji. Co to nas atakuje?
Talk is cheap. Come face me.
To jest kto? To jest... E, czy on powiedział Turkish, Turkish coś tam? Chip? Nie wiem, dziwnie to brzmiało. Tur Turkish chicken?
No i to jest armia ta mocna, ta no konna, kurczę, a mój garnizon jest malutki. No niby są to kusznicy, którzy dobrze by sobie radzili najpewniej, ale ja tutaj wystosuję ciężkie działa i zrobię kontrofensywę. Zaś najpierw uderzę na Doży, na armię przywódcę tej frakcji, bo może jest to armia, załóżmy, ostatnia?
It is said you do not attack me out of fear.
Tutaj nie ma członka rodziny, no kto wie, kto wie, wtedy byłby na pewno fajnie.
Name thy enemy, Lord.
No i tak, to jest król, tak? Kto byłby, kto byłby lepszym ogólnie zarządcą?
Your orders, noble one.
Zobaczmy. Mm, ty kolega jesteś, jesteś dobrym.
Your orders, noble one.
No, no to myślę, że króla zabieramy, was wszystkich bierzemy, no i do ataku.
Command. Your orders.
Mam nadzieję i przyjemność skorzystać z tych dział.
Yes. Orders.
Zobaczymy, jak one wypalą.
Yes.
Zaatakujmy Doży.
My lord, should we spare any of them?
Okej. No i co my tutaj, tutaj takiego mamy? Dwa oddziały konne, armia raczej słaba, ale zobaczcie, generał.
We tore them apart, my victory! We shall send them to hell or worse!
No ej, nie, jednak armia nie jest słaba. Właśnie to jestem słaby, bo nie mam konnicy, tyle co ma on.
March!
No i tutaj trzeba będzie się jakoś okopać, coś wykminić, ja bitwę zapiszę i przejdźmy już na pole walki.
They will regret not fleeing first.
I zobaczmy, jak to tam wyjdzie.
Kill them all, men!
Król bije się z królem. <laughs> Jak to mawiał Saladyn, królowie nie mają zwyczaju zabijać królów. No, widziałem gdzieś taki cytat. Gdzieś mi się on obił o uszy. No i co powiecie ogólnie na to, że jak sobie już zakończymy streamy z Roma, to odpalić kilka streamów z komentowania Ligi Attylowej, bo biorę też w niej udział, czy po prostu wiecie, komentarz na, żywie, na żywo meczów niektórych, które będą rozgrywali. No i tak, czy do nas podejdzie, wątpię, ale ta góra wygląda całkiem, całkiem sympatycznie. No i tak, moje halabardy ukochane, wy się rozstawcie. To mi się podoba, że można, jak tylko chcemy, rozciągać te jednostki, nie ma takiego limitu, jak jest w innych Total Warach, bo to jest takie troszkę na siłę ograniczenie gracza. Wiem, że też w Attili to też tak fajnie występuje jak tutaj, to jest, to jest mega plus tych dwóch gier. E, dobra, dawaj teraz tutaj, o. No i moi łucznicy z tyłu macie zrobić totalną rzeźnię, e, ale macie nie uciekać, macie przeciwnie bronić pozycji, żeby nie było. No i moja piechota już rozbita też niech się tutaj ustawi i uwaga, artyleria. To myślę, że to będzie ciekawa zagrywka. No, mam nadzieję, że ona dobrze zadziała, zobaczymy zresztą. No i trebusz to myślę, że na sto procent dobrze zadziała. Pociski płonące, kawaleria natomiast na plecy. I tak, idziesz do mnie? Czy ty do mnie idziesz, kolego złoty? Hmm, czy jesteś w zasięgu? Jesteś w zasięgu i do mnie idziesz. Świetnie. Pokażcie mi w ogóle te jednostki. Doże Genui, zobaczcie. Fajną ma tą armię. Takie zielone kolorki. No, trebusz, może w tych pikinierów wal. Bo co oni tu jeszcze mają? To są szermierze. E, tacy chyba nie zagroźni. To jest jakaś milicja pawężnicza, ale ci pikinierzy, oni myślę, że mogą troszkę nam zajść. Tylko kolego, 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 gdzie ty tutaj idziesz? Stary, stary dziadzie, ty masz stać tutaj. <laughs> Nie wychodzimy poza ten, ten teren.
No i nie wiem co z tymi, bo no tak troszkę na, na celu, jak widzicie, moi piesi są, więc ja ich chyba lekko przestawię, żeby no nie przeszkadzali. Przy okazji też między tymi trebuszem. O, jak tak przestawię tutaj i mam nadzieję, że moja artyleria będzie miała wolną, wolne miejsce do, do działania. Czy wy jesteście w formacji? Jesteście. Łucznicy powinni niedługo zacząć swój ostrzał, co będzie fajne. No i do tego czasu troszkę przyspieszmy. Muzyczka standardowa fajna. Myślę sobie ostatnio sobie tutaj, o, piękne uderzenie. Jaką serię zrobić, jak zakończymy Sycylię? No bo tak, nie chce mi się grać w żadnego póki co Total War'a z serii starych, czyli jakiś Empire odpada. Medieval dwa, szczerze mówiąc, mam ochotę, natomiast nie chcę przesytu z tej gry i ja tutaj, uuu, czy to była rakieta, czy to były... Chwilka, chwilka. Czy wy strzelacie? Aha, wy strzelacie ognistymi, no to nie, to zmienić. O, piękny, piękny ostrzał. Czy to może strzelać? No powinno móc, ale to musi mieć linię prostą, prawda? No właśnie. No to nie, to poczekajmy, może jak się zbliżą, to zaczniemy. No i mam taką propozycję nad Warhammerem. Co myślicie? Warhammer mrocznymi elfami. To byłaby całkiem ciekawa kampania. O kurczę, ale ich kasujemy. Oni pod górkę są totalnie useless i tutaj musimy to wykorzystać. Przy okazji moi łucznicy może byście w tych strzelili, w tę konnicę, ewentualnie w te piki. No właśnie, bo oni są troszkę zagrożeniem. Wy też tłuczcie w to. Bo mówię, te kusze wcale nie są groźne. Wcale, uwierzcie mi, nie są one groźne. Teraz tutaj mamy próbę oflankowania z prawej flanki. Ja od razu moją konnicę całą prześlę tutaj i odpowiem im ogniem na ogień, bo to jest próba szarży. Im się to uda. Włócznie w tej grze, jak dla mnie, są troszkę zbyt słabe i kawaleria sobie zdecydowanie, znaczy zbyt dobrze radzi przeciwko jednostkom, które posiadają broń, która powinna ich naturalnie kontrować. Okej. Też milicja. No, jak to pójdzie, zobaczymy, ale troszkę od boku zobaczcie, troszkę im ta szarża nie wyjdzie. To jest dobre. No i ta jazda zaraz tutaj dokona kontrataku.
The battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory will be ours.
Chociaż nie, poczekajcie. Przeciwnie, źle powiedziałem, wygrywamy, zobaczcie. To ciekawe. To mnie ciekawi, czy to zacznie w końcu strzelać. O, coś chyba tutaj ładują, zobaczcie, czy nie. Coś, coś, coś tutaj widziałem, ale nie wiem, dlaczego oni się tak głupio ustawili. No się lekko przestawcie. No i tutaj też wygrywamy, bo są wahający. Oddział generała natomiast... Oj, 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 oddział generała to już prawie nie ma. Zobaczcie, nasi łucznicy myślę, że tutaj zrobili totalną rzeźnię. No, przyfajczyli, rozstrzelali. Myślę, że fajnie to wypaliło. Wy od razu do tyłu, bo straty ponosicie wielkie. Zwłaszcza, że milicja was dopadła co nieco. Jak to strzela, kurczę? O, już coś tam strzela podobno, tak? Aż jestem ciekawy. No troszkę mają słabą pozycję, ale, ale o, coś tam, coś tam będzie, jakaś próba. Byleby nie tylko friendly fire, no zobaczmy. Dawać, dawać panowie, dawać! Ostrzał! Steady! Steady! O! Podpala! Jakieś takie ogniste lance, nie? Taka wyrzutnia rakiet, tak to troszkę wygląda.
Remain.
Nie znam w ogóle tej broni. Organek. Jak to działa? Nie mam pojęcia szczerze. Ale w sumie w tych mogłoby wypalić. No dawaj, ładuj. No, dawaj. Olać, jak trafi w swoich, to tam kij z tym. Chcę to zobaczyć.
The battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory will be ours.
No, panowie. <laughs> Chyba nie mogą strzelać. Chyba, kurczę. No właśnie. Oj, oj, oj. A ci co się tak przestawili? Oj, panowie. Co to za wbita? No z bliska w sumie, czemu by nie? Taka egzekucja. O, ale ich rozstrzelali. Konna milicja ma to do siebie, że jest strasznie papierowa i to jest jej największe zło. Teraz, co się tutaj takiego dzieje? Oddział generała, o dziwo, jakoś tak chyba mało się spisuje. No zobaczcie, wystrzeliwujemy ich bardzo ładnie, systematycznie. Więc bitwa poszła łatwiej niż się tego spodziewałem. Gorzej będzie z Wenecją, bo tam armia, która nas oblega, jest z rzędu tych potężnych i tam może już mogą się powoli zacząć schody. Co to kurde bele jest? W to strzela czy nie? Nie no, nie strzela. Poczekajcie, wiecie co? Ja to przestawię tutaj. Kurczę. Chcę zobaczyć, jak to wypali w końcu. No i tak, konnica już, już po konnicy. Boję się, że zaraz w ogóle nie będzie kogo atakować, bo no jazda już dwóch zostało. Myślę, że ich szybko wytłuczemy. No jednak z pikinierami szans najmniejszych nie mają, zwłaszcza, że jeszcze strzały ich poprawiają. Dobra, odsuńcie się. Bez falangi, prędko. Tam o, dobra. No i teraz ładować, ładować! Ja to chcę zobaczyć. No z tak bliska to będzie zabójcze. Autentycznie. Ho, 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 ho. Ale rzeźnia. Ale jeszcze te organki, kurczę, nie wystrzeliły. No nie wiem, co jest z nimi. On tak długo się ładują, czy co? Czy, czy wciąż to jest niedogodna pozycja? No kurde. No ci muzułmańscy łucznicy to, to, to robią, że się robią, że się zdecydowanie. Nie, to nie strzela, kurczę. To jakiś joke. No, niedobra bitwa na, na e, ich użycie. O, ewentualnie ty, panowie, abyście chcieli w tego pana skasować? Tego generała? <laughs> e, Gdzie ty wjeżdżasz, chłopie? Okej, no to dobra. Skasujcie go już tak. No to okej, no cóż, no nic z tym nie zrobię. Niestety organki są kijowe.
The enemy king lies dead, slain by our brave soldiers.
No to chyba to jest już G G, tak mi się wydaje.
Attack while his men mourn their loss.
Skasujcie też tych. Tutaj nasza konnica może zaatakować. To jest w ogóle, no właśnie, Dożo, przywódca frakcji. A się nagle okaże, że już więcej nie mają żadnych szlachciców czy członków rodu. A to byłaby fajna dla nas na pewno wiadomość. Bowiem wojna by się zakończyła. Co to jest? Włócznicy z pawężami. Ja bym chciał ich artylerią jeszcze skasować.
Gonicie? Tamtych. Zawsze lepiej dobić, pamiętajcie.
The enemy flees the battle.
Okej, uciekają. Coś tam wystrzeli.
Run down those worthless peasants.
Ale łucznicy to robią rzeźnię. Naprawdę muzułmańscy łucznicy to są chyba jedni z lepszych łuczników ogólnie. Zaraz wam ich pokażę. Mają pięć ataków. Z tego co wiem, to longbowmeni angielscy mają tego ataku sześć bądź siedem. No tyle, że oni też mają zasięg kolosalnie większy i najpewniej jakieś przebicie pancerza. Ale, ale myślę, że myślę, że no jednak jest to dobry, dobra jednostka jak na początek gry, prawda? Bo później to już tylko jednostki z bronią palną chyba mogą być lepsze na dystans, o ile w ogóle będą lepsze, bo no opinie są o nich takie podzielone.
This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
No i straty praktycznie znikome, zobaczcie, sto siedemnaście. A te organki, coś, coś to w ogóle wystrzeliło czy nie? Aż pokażcie mi, bo chyba nie. No właśnie, nawet strzału nie oddało, szkoda, szkoda. Ale teraz pytanko, co zrobimy? Dlaczego? Dlatego, że Genua nie ma armii w okolicy. Ich armia największa.
Fight like this, my lord.
Nie, tym razem tego błędu nie popełnię i ich stracę. I uderzę bezpośrednio na Mediolan, który w zasadzie mógłbym zdobyć na automacie, bo jest chyba niebroniony. No zobaczcie.
Who do I My lord, spare any of sooner or later they will relent, my
Prawie wcale. Zapiszmy, bo to będzie istotne. No i wtedy już nie będą mieli przyczółku. Mogą wręcz chcieć odbić. Dobra, ja to zapiszę, bo to różnie bywa. O, jak dobrze. Mając artylerię już często się to udaje, zwłaszcza jeśli nie ma oddziału konnego w mieście. <laughs> Jak się zaśmiał jeszcze.
We have crushed them.
<laughs> No i okupacja. Nie chcę tego miasta niszczyć.
This place is yours, my lord.
Relacje pogorszone. Państwo papieskie. Oj, niedobrze. Szkoda. Ale w sumie wiecie, już mamy taką troszkę hegemonię w tym rejonie, razem najpewniej z cesarstwem niemieckim. Naprawmy sobie wszystko. Przy okazji trebusze mogę doszkolić. Poproszę jednego zabu-, albo nie, tych zabójców też ma troszkę za dużo, to może... A albo dobra, pójdzie na zachód dalej. No i jest tutaj, tutaj, tamta, tamta. Mm, ci koniarze byliby fajni. Nie pytanko. No muszę to zaatakować, muszę w tej turze, bo boję się, że zrobią szturm. A myślę, że zrobią szturm. Raczej, chociaż w sumie, co oni tu w ogóle mają?
Name the field of battle.
Dużo jazdy, dużo konnicy.
We will meet you there.
W zasadzie Wenecja jest na tyle silnym miastem, że jeśli uda się taran spalić i tej jeździe odbierzemy możliwość wtargnięcia do środka, no to może już, już się mogą jakieś schody zacząć. Dobra, słuchajcie, spróbujmy.
Your orders, noble one.
Wyjdę całą armią. Oj, nie mogę chyba.
Orders.
Dlaczego? A, bo artylerię blokuje. No to wyjdźmy tym
Orders. Yes.
i się ustawmy. No, na tyłach w sumie. Dlaczego by nie?
God will be with us, men.
No i co wy tutaj takiego macie?
To battle!
Armia duża. Szczerze mówiąc, wiecie, ja bym sobie chętnie zagrał to na automacie, dlatego że Dlatego, że co? No dlatego oczywiście, że to jest dużo konnic i to byłoby mi dużo zarządzania takiego, a straty i tak byłyby na pewno duże, bo no nie jest to armia słaba, dużo takich upierdliwych jednostek, ale kusznicy, pikinierzy, no i ta jazda nieszczęsna. Ile to jest tych oddziałów? Ja pierniczę. Siedem oddziałów konnicy. I jeszcze, no bez generała, chociaż w sumie bez generała byśmy ich łatwo złamali. No i pytanko, czy zagramy to czy nie zagramy? To jeszcze na moście chyba będzie bitwa, co? No właśnie. Potem tak, zaryzykujmy na automacie. Może to pójdzie fajnie, już jedna bitwa była. Troszkę pozarządzajmy. Pełne zwycięstwo. O! No i z tego jestem zadowolony. Strać więźniów, no mercy. I z tego zadowolony jestem. Bohater chwili, super, generał do dodatkowy. I to co takiego masz tutaj? Dwa do punktów życia, tutaj minus dwa do punktów, ale to się w miarę regeneruje. Powiem wam, że to jest bardzo dobre gener... Wow! Lojalność na maksa, bierzemy! Super! No i zarobiście, od razu y, owa armia niech wejdzie do miasta, niech się troszkę przetrenuje w miarę swoich możliwości, a przynajmniej te oddziały, które mogą, bo chyba mogę, mogę tych pikinierów tutaj wpakować.
Yes. Orders.
Mogę.
Majesty.
I jeszcze załóżmy o tych i na przykład na koniec oddział tych normańskich rycerzy, żeby oni byli darmowi.
Your Majesty. Yes. Orders. Splitting our forces.
A nie, oni tutaj nie mogą być darmowi. No i od razu, a nie, mogę ich chociaż doszkolić, to jeszcze pół biedy i to nawet za niewielką cenę. Super. No i tak, powiększenie świty. Fajnie. Wzrost cechy, okej. Teraz zabójcy.
Who has displeased you?
Czy oni uciekli, czy oni zostali już bezpośrednio do Marsylii odesłani?
But of course.
No bo mają dwie osady, prawda?
Yes, discreetly.
Genua jest teraz bardzo słaba. Będę szykował jakiś atak na nich ze strony morza, żeby...
The problem. What is the name?
O!
But of course.
O! Dzień dobry. Co my tu mamy?
Am I taking down a person or a place?
Kapitan? Kapitan, skasujmy tego. Ora pleto, lubię te włoskie teksty. <laughs> Fajne są. No i tak, skupmy się na tej Aragonii nieszczęsnej, bo tutaj pamiętajmy, mamy dosyć istotne zadanie.
Who has displeased you?
Gdzieś powinien tutaj być na pewno jakiś generał.
Yes, discreetly.
No właśnie, tutaj nie ma.
Yes, discreetly.
Mm, hmm, hmm. Heretyk.
My lord.
O, biskup. Czy biskup może spalić?
Name the hero I must feed.
Chyba nie. Biskup może zostać sam spalony.
God's servant.
Ja bym wolał właśnie kardynała. Kardynał z tego co wiem nie może zostać nawrócony.
Who is God's servant?
No właśnie, przez heretyka. No i pokażcie mi proszę, czy tutaj wciąż są Portugalczycy?
Traveling with God.
Tak, i mają mocny garnizon, więc ta armia niech na razie tutaj czeka. Nie będę jej dosyłał do ataku, bo jest to troszkę ryzykowne.
Orders? Yes. Move out!
Bluźnierca stracony. Szkoda, że nie ma cutscenki jakiejś, jakiejś na to. To byłoby pewnie ciekawe. Morderstwo się powiodło. No i tak, moi zabójcy, moi zabójcy. Wytropcie tych, kurczę, nikczemników.
The problem.
Zaragossa tutaj niczego nie ma.
What is the name?
Napisałem, że coś tutaj powinno być. W Barcelonie.
Who or what am I to dispose of, Lord?
Była gdzieś, był gdzieś generał jakiś, na sto procent.
Am I taking down a person or a place?
Ale kurczę, gdzie? A w sumie jak nie tutaj, no to musiał być gdzieś na południu, prawda?
Who, who has displeased you?
No to idźmy. Idźmy, śledźmy go. Po, postaram się go jakoś wytropić.
But of course.
O!
But of course.
Generał? No to ty kolego, może tobie się chociaż uda.
The problem. What is the name?
O! Kolejny.
If it were possible.
An honorable engagement, dear foe.
O, i to jest członek dynastii. Super, no to mamy już, mamy już nasz cel do skasowania. Tego kolego też lecisz tutaj.
Who has displeased you?
Ty od razu wracasz w to miejsce i wszyscy moi zabójcy mają się skierować na tego członka dynastii.
No problem. What is their name? I continue tomorrow.
Teraz z kolei ja bym chciał tą flotą nieco lepiej pozarządzać, bo jest ona troszkę porozbijana, a potrzebuje...
Yes, my lord. Yes. We will not surrender these waters easily.
O, ty masz gwiazdeczkę. A to jest admirał, tak? A to jest genueński admirał.
Your orders?
Dobra, zatopmy gościa.
Closing to engage, my lord.
Okej, zatopiony, super, dobra wiadomość. No i teraz pytanko. Co chcę zrobić?
Our fleet is victorious.
Chcę zrobić taką jedną wielką, potężną flotę po to, aby ona dominowała każdą inną ze strony wroga i musimy troszkę nad tym pozarządzać.
Joining our fleets, my lord.
Jest to istotne, takie rozproszone oddziały są useless zwykłe, zwykle i nie spisują się jakoś świetnie.
You want us gone? Then do something about it. We will not surrender these waters easily.
To mnie troszkę martwi, bo ja nie chcę im wychodzić naprzeciw. Myślę, że broniąc miasto jestem w stanie na luzie stawić opór.
Yes, my lord.
Nie tak, tych też połączmy, to też jest admirał. Cholera.
Yes.
To może wiecie co? To nie, to weźmy tych, o.
Yes, my lord.
Bo ten jest lepiej doświadczony.
Your orders? Merging with fleet.
No i ty, kolego, ty się możesz przetrenować, jeszcze nie możesz, w ogóle chyba nie możesz, no to idziesz tutaj, bo chyba admirałowie się z automatu przetrenowywują, czy nie?
Yes, my lord. Your orders? Yes, my lord. Yes.
Dobrze, dobrze mówię? Tak jak generałowie powinni, no właśnie.
Full sail.
No to weźmy sobie tych, super i wiem, że w Wenecji miałem oddziały. Szykuję niedługo desant na jakiś Konstantynopol, myślę, że to mogłoby faktycznie wypalić taki mój plan szyderczy i gdzieś tutaj była flotylla, no właśnie, tu jest moja flotylla, więc wy na razie w porcie w Syrakuzach sobie ostańcie, czym się zajmijcie ciekawym.
Yes, my lord. Yes, my lord.
Tutaj też mamy kolejną flotę, jest admirał, nie ma admirała, świetnie i to jest mocne, to jest naprawdę mocna sprawa, skorzystam z tego
Yes. Combining the fleets.
Who has displeased you?
na sto procent. Teraz z kolei tutaj, zamierzam wysłać mnóstwo kapłanów na ziemię wroga, gdzie panuje islam, dlatego że wtedy chyba zyskuję więcej i szybciej przede wszystkim pobożność, co nam dałby możliwość zmieniania ich później w jakichś ewentualnych papieży.
This is not possible. God's Yes, my lord. Very God's I cannot go there. Continuing tomorrow, my lord.
Czyż nie? No bo jak to wygląda seminarium kardynalskie? No mamy wiele lat, zanim zginie panujący dotychczas papież i do tego czasu możemy troszkę zyskać wpływ, ale kuźwa, powiem wam, jak na to patrzę, to, to nie wygląda dobrze, zwłaszcza że jeszcze Portugalscy są całkiem wysoko. No niestety, no niestety, czy mam jakąś misję? Mam misję, żeby zwerbować szpiega w Trypolisie, ale to jest nie do zrealizowania póki co. No i tak, mógłbym w sumie jakąś kontrofensywę tutaj zrobić, no ale z nimi bitwa w polu będzie no nieprzyjemna, nieprzyjemna, zdecydowanie.
Yalla! My Sultan wishes you dead.
To weźmy konną milicję, w sumie są darmowi, mogą zostać, ale by się też przyda. Dobra, wy zostańcie na razie. No i tak, stąd na sto procent będę chciał zabrać troszkę jednostek i wzmocnić Cagliari po to, po to, aby to Cagliari
Yes! My lord.
Your orders?
się troszkę wzmacniało. Tylko teraz, które okręty mają mniejszy zasięg?
Yes. Yes, my lord. Yes, my lord.
Yes.
Te dwa. No to wy na razie wyjdźcie.
Yes, my lord.
No i wy macie zrobić tutaj desant tych sił.
Breaking your orders?
Back to land, men.
Wy się połączcie i powoli się coś tam zacznę, zacznę przygotowywać.
Yes, my lord. Yes.
Przy okazji teraz ten okręt niech się naprawi.
Yes, my lord.
Świetnie.
Your orders?
No i myślę, że taka armia za turę dwie jeszcze wzmocniona. Oj. Oj, oj. O tym nie pomyślałem. <laughs> A dobra, mogę, mogę troszkę to wzmocnić.
Yes.
To weźmy, załóżmy te włócznie, troszkę tej ciężkiej piechoty.
Orders. Orders. Yes.
Jakiś tam jeden może, może te organki byłyby dobre.
Orders.
Troszkę tych i tych do...
Yes. Orders.
Może bez organek, bo zasięgu nie ma, do Genui, żeby le- lekko wzmocnić tę osadę.
How may I march?
No i tak, w sumie to...
Your
Yes?
Co tutaj takiego jeszcze zrobić? Czy ten szpieg się już zrobił? Nie, on się zrobi za turę. Zatem zakończmy naszą turę. I dalej nasz niecny plan zamierzam zrealizować, czyli no, tak jak myślałem. Dobrze, że to wsparcie dosłałem, zobaczcie.
We are under siege! Defend the walls with your lives!
Okej, no i to będzie bitewka. Tyle, że ta bitwa wygląda na taką, która mogłaby być w odcinku już kolejnym. Ten może być odrobinę krótszy, bo niestety, jak wiecie, jest godzina czternasta z mojej perspektywy, więc na piętnastą ten odcinek musi już być, ale jakkolwiek samo wrzucenie to jest pół biedy, on się jeszcze musi przetworzyć, a potem sprawdzić. I to trwa niekiedy, no właśnie z godzinę, a czym krótszy, tym to szybciej trwa, zatem nie obraźcie się, ten będzie minimalnie krótszy od pozostałych. O, niemiecki dyplomata, z nimi chętnie mogę porozmawiać, powiem wam. Wenecja znowu zarabia dużo. Oj, ale to była chyba próba przekupstwa. Albo się nie zdecydował finalnie. Angielski dyplomata. Anglia zdobyła całkowicie Szkocję, więc też są już przepotężni. Myślę, że nie zdziwię się, jak dokonają inwazji jakiejś na Skandynawię. Ogólnie co do kolejnych serii z Medievala, no to tak, wiele jest modów, wiele modów, z których można by coś zrobić. Niestety brakuje czasu na to wszystko, zatem co ja proponuję? Myślę, że kolejną serią z Medievala, ale nie kolejną serią na kanale, tutaj to jest ważne, byłoby albo zagranie w Bellum Crisis Królestwem Polski, coś takiego mam w głowie. Ewentualnie moglibyśmy chcieć rozegrać sobie kampanię na jakimś modzie a la The Fourth Age, czyli już fantasy. Dobra. A, <laughs> i go skasował. Lubię te okrzyki takie. Nie mogę się doczekać, kiedy zapowiedzą kolejnego Medieval, tfu, Total War'a, no i Medievala w sumie też. Na to bym chciał najbardziej. Właściwy mąż. Nie, dziadzie jeden, ciebie nie chcę. Wielkie targi. O, no dobra. Już troszkę, o, kolej, kolejny wydatek, troszkę już kasy mamy więcej. Raport kardynalski, nominowany angielski, dobrze, raport rekrutacji, zabójca, raport budowy tutaj Mediolan się naprawił, świetnie. Raport końca tury, o, Norwedzy są najbogatsi, o kurczę blade, to jest ciekawe. No i tak, yy, Zagrzeb niestety, ale się zaraził. Dużo tracimy ludności, szkoda wielka. No i tak, ja wam teraz podziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na dzisiejszego live'a, tak jak już mówiłem, macie link w opisie.
Oraz na odcinek z moda Tsardoms Total War wleciał w zeszły piątek. Z mojej strony to tyle, zachęcam do zostawienia komentarza oraz polajkowania tego filmu, co mnie tam lekko pewnie też wesprze. Do usłyszenia jutro na odcinku z Mongołów. Hej papa i do następnego!